Dzień dobry Państwu, Michał Pniak. Dzisiaj spotykamy się ponownie w sadzie. Przy okazji chciałbym Państwu powiedzieć o dalszych sposobach monitoringu albo dalszych procedurach, które w czasie monitoringu powinniśmy zachować, kiedy chcemy oznaczyć punkt, w którym należy wykonać zabieg ochrony roślin przeciwko szkodnikom. Na ostatnim spotkaniu pokazywałem Państwu różnego rodzaju typy pułapek feromonowych. Natomiast dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy te pułapki feromonowe już są pełne, zaczynają się odławiać pierwsze szkodniki. Akurat tutaj jesteśmy w sadzie jabłoniowym i obok mnie pułapka, która ma za zadanie odławiać owocówkę jabłkóweczkę. Wewnątrz znajdują się pierwsze osobniki, trzy sztuki, o ile się nie mylę. Jeśli chodzi o sytuację, która występuje w tej chwili w sadach odnośnie owocówki jabłkóweczki, to pierwsze odłowy owocówki jabłkóweczki były obserwowane jakiś czas temu. Było kilka ciepłych dni, które spowodowały, że pierwsze osobniki, pierwsze samce były odławiane do pułapek feromonowych. Później nastąpiła taka przerwa w locie owocówki na skutek z obniżenia temperatur, przymrozków, deszczowej pogody. Natomiast w tej chwili spodziewamy się wzrostu temperatur, ale również, pamiętajcie Państwo o tym, również wzrostu liczby szkodników, które będą łapać się do pułapek feromonowych. Jeśli chodzi o owocówkę jabłkóweczkę, to w przypadku tego szkodnika istotne jest wyznaczenie prawidłowe terminu wykonywania zabiegu ochronnego. Takim terminem, który jest najbardziej popularny i możemy wykorzystać najwięcej środków ochrony roślin do zwalczania tego szkodnika, to jest termin tak zwanej czarnej główki. A więc momentu, w którym tuż przed wyjściem, wylęgiem gąsienic z jaj widoczna jest przez chorion głowa, czarna głowa gąsienicy owocówki jabłkóweczki. To jest moment, w którym najlepiej jest wykonać zabieg, dlatego że gąsienice później wgryzają się do owoców, chowają się, żerują w ukryciu. Natomiast to jest moment, w którym one są dostępne dla środków ochrony roślin. Jakie elementy potrzebne nam są do prawidłowego wyznaczenia tego terminu zabiegu albo wyznaczenia, kiedy pojawi się ta czarna główka? Pierwszym elementem jest pułapka. Drugim elementem to jest stacja meteorologiczna, a w zasadzie temperatura, którą będziemy mierzyć w ciągu dnia. I to są dwa elementy, które są nam potrzebne, czyli informacje z pułapki i informacje o temperaturze są kluczowe. Od kiedy zacząć, czy w którym momencie zacząć obserwację pod kątem wyliczenia sumy temperatur efektywnych? Może najpierw, co to są te sumy temperatur efektywnych? Suma temperatur efektywnych to jest skumulowana ilość ciepła w jednostce czasu, w tym przypadku w ciągu dni, która jest potrzebna do przejścia całego cyklu rozwojowego owadów albo przejścia jakiegoś e, części, jakiejś części e, rozwoju owada. E, z tym, że no, należy sobie tutaj zadać pytanie, od jakiego momentu powinniśmy liczyć te temperatury. To jest taka, takie słowo, które używane jest w języku angielskim, ale oznacza w przełożeniu na język polski początkowy punkt odniesienia, od którego będziemy mogli liczyć te temperatury, które będą kumulowane przez owada, aby ten rozwój postępował. Oczywiście dla części szkodników możemy użyć jako ten początkowy punkt odniesienia na przykład początek roku, czyli pierwszy dzień stycznia. Wyznaczenie tego początkowego punktu odniesienia w przypadku owocówki jabłkóweczki najlepsze jest wtedy, kiedy odławiamy osobniki dorosłe na pułapki feromonowe. I tutaj zasada jest dość prosta, to znaczy takim punktem, od którego zaczynamy liczyć ten początkowy okres, to jest moment, w którym w ciągu dwóch, trzech kontroli pułapek feromonowych albo w ciągu dwóch, trzech dni, kiedy kontrolujemy pułapki, odławiają się w każdy dzień przynajmniej dwa osobniki na pułapkę. Ale dodatkowo musimy pamiętać o tym, że w te dni również temperatura, tak zwana temperatura zachodu słońca, powinna być w okolicach szesnastu stopni Celsjusza. Czym jest ta e, temperatura zachodu słońca? To jest temperatura dla owocówki jabłkóweczki, to jest szesnaście stopni Celsjusza. To jest temperatura, w której owocówki latają po sadzie i samice składają jaja. E, Ta temperatura najczęściej e, jest porównywana do temperatury z godziny dziewiętnastej. To jest najbardziej uniwersalna, e, najbardziej uniwersalny moment. E, Owocówki jabłkóweczki latają o zmierzchu i dlatego przyjmujemy właśnie tą godzinę dziewiętnastą, tą godzinę czy termin w postaci temperatury zachodu słońca jako taki moment, który wskazuje nam na to, czy będą obecne owocówki w sadzie, czy nie.
A więc ten początkowy punkt odniesienia mamy wtedy, kiedy odławiają się pierwsze osobniki na pułapki feromonowe i temperatura w czasie lotu jest wystarczająca, czyli tak jak mówiłem, około szesnastu stopni Celsjusza. Od tego momentu zaczynamy liczyć tak zwane stopniodni. Co to są te stopniodni? Stopniodni to, to, to są sumowane, sumowana temperatura w jednostce czasu. Wzór na y, obliczenie tych stopniodni to jest po prostu e, dodajemy do temperatury maksymalnej e, dobowej temperaturę minimalną dobową, dzielimy przez dwa i odejmujemy dziesięć stopni Celsjusza. To jest temperatura jednej doby. Te dziesięć stopni Celsjusza jest tutaj istotne, dlatego że, jak wcześniej wspominałem, e, owady są zmiennocieplne i potrzebują jakiejś temperatury określonej, żeby, żeby rozwój postępował. Istnieje coś takiego jak progi rozwoju i to jest próg dolny i próg górny. Dla owocówki jabłkóweczki tym progiem dolnym to jest dziesięć stopni Celsjusza, a więc tak zwane zero fizjologiczne, od której, od tej temperatury, od dziesięciu stopni Celsjusza naliczamy właśnie te sumy temperatur, czy sumujemy te temperatury w ciągu dnia. Progi fizjologiczne, zarówno ten dolny, jak i górny, służą nam do określenia właśnie tych efektywnych, efektywnej temperatury, którą owocówka wykorzystuje do swojego rozwoju. To znaczy, jeśli temperatura spada poniżej dziesięciu stopni Celsjusza, dochodzi do zahamowania rozwoju owada. Jeśli temperatura podniesie się do tej górnej granicy, to znaczy do trzydziestu jeden stopni Celsjusza, również dochodzi do zatrzymania rozwoju. A więc tymi progami jest dziesięć stopni jako próg dolny i trzydzieści jeden stopni jako próg górny. Jeśli mamy już wyznaczone te stopniodni, to wtedy musimy skumulować je, czyli codziennie liczyć, ile przyrasta nam tej temperatury powyżej dziesięciu stopni w ciągu dnia. Z tego wzoru, o którym mówiłem, możemy to wyliczyć. Do czego nam to jest potrzebne? Otóż po skumulowaniu czy sumowaniu tych wartości, tych temperatur, po odpowiednim czasie możemy wyznaczyć moment, w którym pojawi się właśnie to stadium czarnej główki. Szacuje się, że dla owocówki jabłkóweczki tym momentem, w którym pojawi się od tego prefiksu, czyli od tego początkowego punktu odniesienia, tych stopnio dni musi być dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu. A więc w momencie, kiedy mamy skumulowane, sumowane dziewięćdziesiąt stopniodni przez kolejne dni od tego punktu odniesienia, to przy sumie dziewięćdziesiąt stopni dni powinniśmy wykonać zabieg e, zwalczający owocówkę jabłkóweczkę w stadium czarnej główki. Czym zrobić takie zabiegi? Mamy wiele larwicydów, a więc w tym okresie właśnie dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu stopni dni wykonujemy zabiegi larwicydami. To są albo środki chemiczne, albo biologiczne, na przykład wirusowe. Natomiast jeśli chcemy zastosować preparat, który jest preparatem jajobójczym, czyli owicydem, powinniśmy wykonać taki zabieg trochę wcześniej, to znaczy przy siedemdziesięciu stopniodniach. Natomiast są jeszcze metody zwalczania owocówki jabłkóweczki, które opierają się na dezinformacji samców przy wykorzystaniu feromonów. Takie zabiegi, a więc wieszanie czy aplikacje feromonów wykonujemy w momencie, kiedy pojawiają się pierwsze osobniki albo tuż przed pojawieniem się pierwszych osobników, które wylatują, a więc zupełnie w innym czasie, na początku rozwoju dorosłych osobników wiosną. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.